Cześć, witam Was. Jestem przedstawicielem firmy Vorwerk, a dokładnie urządzenia Thermomix. I pomyślałam sobie, że dzisiaj zaprezentuję Wam, jak ugotować zupę tajską z kurczakiem i z batatami. Może Wam się spodoba. Więc wybieramy z menu zupa tajska z kurczakiem i z batatami. Ja już mam przygotowane ugotuj to dzisiaj. Rozpocznij gotowanie. Otóż mamy tak, 500 gram piersi z kurczaka bez kości, pokrojonej na 1,5 cm kawałki, więc ja pokroiłam tak, jak umiałam. Od razu nam to wszystko odważa. A że ja nie lubię marnować rzeczy, więc dam wszystko, mam trochę za dużo. Dalej. Następnie mamy 400 gram batatów pokrojonych również na 1,5 cm, 2 cm kawałki. Tak to wygląda u mnie. Dalej. 20-25 gram kolendry świeżej. Ja nie mam dzisiaj świeżej, mam suszoną, ale myślę, że też się nada. A jednak trochę mi brakło. <laughs> Improwizacja. Okej, myślę, że będzie dobrze. Dalej. 30-40 gram czerwonej pasty curry. Mamy pastę curry. Myślę, że to będzie dobrze. Prawie całe opakowanie nam tam wejdzie. Ok. Sprawdzimy, czy nas nie oszukali na opakowaniu. Ok, 32 gramy. Jeszcze sobie możemy dołożyć troszkę. Uwielbiam pastę curry.
Dobrze. Dalej. 600 gram mleczka kokosowego. Cudowne. Kremowe. Świetne. No, myślę, że damy całe. Pamiętajmy, żeby nie uderzać o kielich łyżeczką, bo w nóżkach jest waga i może się nam zepsuć. No, jednak mamy troszeczkę za mało. Ale to nic, poradzimy sobie z tym, mam więcej. Proszę bardzo. Zapasy w dobie pandemii. <laughs> Uwielbiam mleko kokosowe. O! To już jest inne. Okej. Wystarczy. Dalej. 100-150 gram wody. Ja myślę, że wykorzystam resztę wody z mleka kokosowego. Na pewno to będzie smaczniejsze niż zwykła woda. A wleję już całe. Nie musimy się dokładnie stricte trzymać przepisów. Ja raczej bazuję na tym, żeby wykorzystać wszystkie produkty, które mamy w domu, żeby się nie marnowały. Dalej. Łyżeczkę dwie soli i dalej mamy pieprz, więc ja sobie tutaj zmieszałam wszystko razem i wsypiemy to jednocześnie. Następnie mamy założyć pokrywę. Tak. I teraz Thermomix nam pokazuje, dokąd dokładnie mamy przekręcić. Mamy ustawiony czas i temperaturę gotowania. 20 minut gotowania, więc zobaczymy się za 20 minut. Tak to wygląda w trakcie gotowania. Zajrzymy do środka.
Miesza sobie powoli i gotuje. Tajska zupa. I skończyło nam się gotowanie. Sprawdźmy, co nam wyszło. Pachnie cudnie. Zupa. Tajska zupa z kurczakiem z batatami w 20 minut. Sprawdzimy, czy to dobre. Pachnie wyśmienicie. Wygląda świetnie. A jak smakuje? Zaraz się okaże. Aż mi ślinka leci. Czy bataty są miękkie? Moje ulubione połączenie smaków. Gorące. Pycha, musicie tego spróbować. Ja mam na imię Edyta i jeżeli macie jakieś pytania odnośnie urządzenia i zakupu tego urządzenia, to bardzo proszę, piszcie do mnie, dzwońcie. Odpowiem na wszystkie, jeżeli tylko będę potrafiła. Zachęcam do kontaktu. Pozdrawiam!